Z tej strony ja, Kajlorek, i dzisiaj będziemy grali dla Brawl Stars. I po prostu będziemy dzisiaj grali w Brawl Starsa. Spróbujemy później, jak nam będziemy, będziemy mieli skrzynkę jakąś legendę. Zagłosujcie, który według was postać jest najlepsza. I to będziecie mieli w komentarzu napisanie. Stawcie dziesięć łapek w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, bo bardzo warto, bo będą live'y. I podajcie na mojego Discorda, macie link w opisie. Podajcie na Instagrama. I jak będziecie mieli dziesięć łapek w górę, to tak co dziesięć, co dziesięć do stu, potem do piętnastu do dwustu i tak co pięć będzie się zwiększało. Więc i be, czy robimy taką serię? Pytam się was. Czy robimy taką serię, to gramy z widzami? Czy zrobimy taką może serię, że zagramy z widzami i może będą takie konkursy? Jedna osoba wygra ten pakiet za osiem złotych. Co tu jest? Tu mam zegarek. A jedna wygra Epic Brawlera i jedna wygra Big albo Mega Boxa. To jak, jak będziecie mieli dużo subskrypcji, dacie i dużo łapek, to będzie Mega Box, a jak tak średnio, to będzie Big Box. Tak w sekrecie. Dla mnie to będzie taniej, ale zostawiajcie łapkę w górę. Dobra. Mam tyle pucharków. Jeśli ktoś ma lepiej ode mnie z widzów, to piszecie w komentarzu też, ile macie pucharków. I jedna, która wygra jeszcze konkurs, bo to wygra jedna osoba i jedna osoba wygra Megaboxa i jedna osoba będzie mogła powiedzieć, żeby napisać mi, żeby zaobserwowali moi widzowie, a i ja jego na przykład e, mieli do niego Messengera, na przykład za, zaobserwowali jego Discorda, byli w, albo na przykład zasubskrybowali jego kanał, tak jak mój, albo nie wiem, Instagrama. Dobra. Ale teraz zajmowamy się grami. Teraz możemy, nie wiem, dobra, kupię sobie do Sherry. Sherry. Dobra, kupuję ze sklepu, mnie to tak chęci. Że...
Chociaż będę miał dużo do niej. Do Barleya mam największą rangę, bo mam jedenastą. Zagramy sobie Nitą, bo ona ma małą rangę. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczki, żebyście byli na bieżąco. Dzwoneczki. He, he. Dobra, teraz próbujemy grać. I będę tak za dużo gadał, bo ja będę próbował się skupić. Nie. Zaobserwujcie mojego jeszcze Instagrama i Snapchata. Bo ta Nita jest za bardzo uzbrojona. Ona ma za duży level. Ona ma za duży level, kurde. Nie, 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 nie. Misiek mnie zabił. Rozumiecie to? Misiek mnie zabił. Ja tu nie wiem. La la la. Nie. To mnie nie... Ta Nita, kurde. Ja nie umiem grać za bardzo Nitą. Bardziej zdążę zapuścić mis miska. Kurde. A chciałem już wygrać. Ale jak... A jakiego ja mam pecha? Ja pierdzielę. Patrzcie na dół, na skrzynkę tą małą. Jakiego ja mam pecha. Dobra, nie wiem, może sobie zagramy Jessie.
Where will I put my friend?
Ja może sobie kupię tego skina, raczej nie. Się nie opłaca aż takiego skina kupować za sto pięćdziesiąt. Takie, tego może kupię skina, ten jest fajny. Taka kaczka. A ten też jest sobie fajny. Dobra, wydam tam sto pięćdziesiąt gemów. W następnym odcinku może będzie ten skin.
Time to get constructive.
Dobra, zagramy sobie Jessie. Zaraz wracam do was. Dobra, jestem.
Time to get constructive.
Możemy grać. Dobra, walczymy. Kurde, oni mają legendę. Nie, nie, nie mamy szans, jak oni mają Crowa. Kurde. My nie mamy szans, jak oni mają Crowa.
Nie, ale Primo nie.
Time to get constructive.
Naprawdę nie mamy szans, nie? Napiszcie w komentarzu, czy mamy szansę wygrać. Jak jeszcze nie zabili tego Crowa. Jezu, jeszcze Crow nas.
Oh no!
Oh no! Tak jak ona mówi. Kurde.
Oh no, you didn't.
Też się tak czuję. Naprawdę. Mojego nawet nie widzą, ja.
Where will I put my friend?
To chyba zniszczyli. No. Dobra, Crowa trzeba zabić. Bo Crow żadnego tego nie ma i źle.
Build it strong.
Ja. Dobra. Już mamy większej. Dobra.
Oh no, you didn't.
Nie! Ona jest tamta typiara. Przegraliśmy. W sumie na tym się kończy nas, nasz odcinek. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i będzie więcej odcinków. Więc na razie widzimy się. Albo nie, jeszcze otworzę skrzynkę na koniec. Niestety nie ma postaci, więc na razie.